O taka wielka. Może oszczędziłem komuś zderzak. Siemanko, witam was w moim nowym odcinku. Jest cholerny wiatr i nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać. Aż się ciężko jedzie. Dzisiaj odwiedzę moją rodzinę w Gryżynie. No jest trochę kawałeczek. Jadę sobie takim spokojnym tempem, żeby się nie zmęczyć na razie. Z 30 km w jedną stronę będzie, a później jeszcze gdzieś chcę pojechać. A i tak jadę naokoło, więc zobaczymy. Tu zaraz będzie taki mostek, to zrobię sobie pierwszą przerwę na piciu, bo tak mi się chce pić. Ale fajna pogoda, bo słoneczko troszkę zaszło i nie jest tak gorąco. Idealnie. Muszę wam powiedzieć, że mam straszne zakwasy po ostatnim treningu. Ale damy radę. Trafiłem na traktor, ale poczekam, aż przejedzie. Ogólnie to dawno nie robiłem takiego solo tripa wielkiego. Miły pan zjechał. Dobra. Jadę za nim, nie? Dalszy solo trip, jaki przejechałem w tamtym roku, to było z Wąszyn z Wąszynek. Wyszło mi chyba 90 km. To całkiem samemu, tylko dopiero później kumpel dojechał do mnie, bo skończył pracować. Fajnie wspominam. Na pewno będę chciał się wybrać jeszcze w tym roku w tamte rejony. Ale na razie trzeba eksplorować nieznane. A w Gryżynie w sumie rzadko bywam. Więc może dzisiaj zajadę gdzieś, gdzie jeszcze nie byłem po drodze. Mój napęd to aż się prosi, żeby go wyczyścić. Support. Słyszę, jak mi stuka w supporcie i mnie to denerwuje. Mocny wiatr, że nawet jadąc z górki nie mogę się rozpędzić. No ale tej górki i tak pewnie nie widać na nagraniu. Jest masakra. Ciężko się jedzie. Już jesteśmy w takiej 1/3 drogi. Zdjąłem sobie kamerkę z klaty.
O, może słyszycie, jak to strzela. O, troszkę było słychać. Ale tu ładnie jest. Zawsze lubię tutaj w te rejony jeździć samochodem jesienią. Jest tak pięknie wtedy. Tak pomarańczowo. Leżą sobie liście. Mega. Muszę kiedyś nagrać odcinek stąd, jak będę jechał samochodem. Cholerny wiatr, no. Nie pozwala mi jechać. A najlepsze jest to, że po drzewach nie widać, że wieje wiatr. Ale wieje. Jak cholera. Mam nadzieję, że chociaż będę z wiatrem wracał. Jadę na MTB. A wiatr mnie spycha. Dosłownie, ciężko, ciężko aż mi prosto jechać. Co dopiero jakbym jechał szosą. Kurde. Już się zbliżam. Ale wieje coraz gorzej. Muszę się tu zatrzymać. O, właśnie. To już nie wyrabiam, naprawdę. Jest taki wiatr. Tak ciężko się jedzie, że teraz zadzwonię, chwilkę odsapnę na chwilę i jadę dalej. Wprost jest taka świetna górka, na którą zawsze przyjeżdżałem z kumplem. I w obie strony jedzie się dosłownie tak szybko, że to jest chyba najstromsza górka w okolicy. No i wjeżdżamy już do Gryżyny powoli. Gryżyński Park Krajobrazowy przed nami. Jakieś szyszki nas atakują. <laughs> Nie wiem, czy było widać na kamerze. I no, bardzo lubię to miejsce. Oj, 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 muszę wrócić, bo mi się nie podoba to. To. Tu jest taka wielka belka, a tam słyszę, że już coś jedzie. O taka wielka. A po co to ma leżeć na ulicy, nie? O, jedzie. Przynajmniej może oszczędziłem komuś zderzak.
Mam nadzieję, że ktokolwiek mnie przywita, bo nie pisałem nikomu, że przyjeżdżam. No, więc wracam. Minęło może jakieś 3-4 godzinki. Jechałem o godzinie 13, 14 jakoś. Teraz jest godzina 19. Jest troszkę chłodniej. Zastanawiam się, czy nie ubrać bluzy, ale jeszcze chyba poczekam. Było fajnie. Poznałem troszeczkę jeszcze mojej rodziny, z którą nie zdążyłem się jeszcze poznać. No. Było bardzo fajnie. Pogadaliśmy sobie. No i co? Trzeba wracać, no bo kawałek mam. A zaraz może napiszę do kumpla, tylko muszę wyjechać stąd, żeby mieć zasięg. O, muszę jeszcze plecak zapiąć. I ogólnie jak tutaj jechałem, to niepokoiły mnie chmury, bo były takie strasznie takie deszczowe, ale się rozmyło. Ogólnie to na jutro zapowiadają deszcz, więc jutro pewnie nigdzie się nie wybiorę. Ale się przeraziłem, że będzie padać dzisiaj, bo były czarne, takie brzydkie, postrzępione, jakby padało gdzieś tam daleko. Mam wrażenie, jakbym jechał dalej pod wiatr, ale tak też nie do końca, bo jedzie mi się bardzo przyjemnie i ten wiatr mnie nie hamuje, więc jest spoko. No nie wiem, mam wrażenie, jakby w obu kierunkach naraz wiał, bo mnie pcha i hamuje jednocześnie. <laughs> Stop. Żeby zadzwonić, że jadę do domu i można jechać dalej. W tą stronę to się jedzie elegancko. Nie no. Tak to ja mogę jechać całą drogę, naprawdę. A ja ogólnie denerwuje mnie tylko to, że strzela mi support. Ale to się da ogarnąć. Na dniach będę musiał zrobić serwis mały. Sam to zrobię i po sprawie. Będzie wszystko cichutko. Ale mega, mega. Brakowało mi takiej solo wycieczki. Oj tak. I oczywiście jeszcze miałem pokazać te chmury. Nie wiem, czy widać, ale tam daleko, tam daleko takie brzydkie chmury są. I cyk, i cyk. Ajajaj. Ale to denerwuje. Jakby nie cykało, by się fajnie jechało.
No tak to może wyglądać cała droga. Maksymalna przerzutka. Tempo fajne. Kurczę. Warto było się przemęczyć przez ten wiatr. Naprawdę. Fajnie się jedzie tak asfaltem przy dobrym wietrze. Wiatr sam pcha, sam napędza. Ale teraz już troszkę wieje bardziej. Ale i tak fajne tempo trzymam. Z 20 ponad. Wiatr wieje z prawej strony. Za wioską droga idzie w lewo. Ale będzie się świetnie jechać, mam nadzieję. No, ten powrót jest naprawdę świetny. Podoba mi się bardzo. Cyk, Rokitnica. Fajnie, fajnie. No i co? Wyjechałem tutaj, a wiatr wieje tak, że mnie hamuje. <laughs> Nie ogarniam. Naprawdę. Myślę, jaką drogą wracać całkiem. O, teraz fajnie wieje. Ale i tak nie do końca myślałem, że tak jak chciałem, żeby wiał. Zobaczymy w ogóle, jak się przyjmie ten odcinek. W sensie nie nagrywałem jeszcze samemu. Nie rozmawiałem jeszcze aż tak samemu na rowerze do kamery. Aż jestem ciekawy, czy wyjdzie fajnie, czy wyjdzie badziew. Fajne jest to, że jadąc tam pozbyłem się zbędnego balastu. Miałem dwie wody, jedną dużą, drugą małą. Małej jeszcze nie tknąłem, ale mam o wiele lżejszy plecak. Zjadłem sobie bułkę jeszcze, chociaż ta bułka co prawda nic nie ważyła, ale fajnie się jedzie. A tak to miałem litrową butlę z tyłu i jeszcze pół. To trochę ciężko. Jeszcze pod wiatr. A teraz tak na luzaku. Zabójcze tempo. Teraz troszkę zwolniłem. Powracamy do tego miejsca, w którym nagrywałem, jak bardzo marudzę, że wieje wiatr, że jadę z górki. I mnie hamował. <laughs> Znowu sobie pojadę naokoło, bo ta droga jest fajna. Pojadę sobie koło jeziorka w inną stronę teraz.
Fajne tempo trzymałem przez cały czas, bo jechałem cały czas na 9-10. Nawet 8 czasem, ale to czasem. Znowu jestem w tym miejscu, gdzie był odcinek wtedy, co dopadła nas burza. I też są takie brzydkie chmury. Wtedy były brzydsze, ale teraz też są brzydkie. Takie. O takie o. O. O takie. <laughs> Mam szczęście do traktorów, co? Strasznie boli mnie brzuch po kawie. Mogłem nie pić kawy. Jeszcze jak takie tempo trzymałem. Mam nadzieję, że zaraz przejdzie. Ale zarosło. O! Teraz się troszkę wyprostowałem, bo mnie brzuch boli. Straszne uczucie na rowerze. Wow, ale piasek. Szczególnie jak chcecie gdzieś wracać, to jest straszne uczucie, bo do domku jeszcze 4 km, 5. Szybko minęło. Fajne tempo trzymałem, to szybko minęło. W ogóle dzisiejszy dzień bardzo szybko minął. Jeszcze teraz pewnie wrócę do domu i będę chciał montować ten odcinek, to też mi czasu zleci. Fajnie. W sensie no, nie fajnie. <laughs> Z jednej strony fajnie, że fajnie spędziłem czas, ale z drugiej nie fajnie, że tak szybko zleciało. O, w ten sposób. Fuh. Ogólnie to tak mnie już boli brzuch, że większość tego nagrania pewnie bym marudził, że już boli mnie brzuch. Dlatego zakończę już dzisiejszy odcinek. Się z wami żegnam.